Siema, dzisiaj sztolnia w Wojcieszycach. Stoimy właśnie przed obiektem, ale jeszcze <laughs> nie wiemy, co jest w środku. Przebieramy się w wodery i w różne inne wynalazki, ale tak naprawdę nie wiemy, co jest w środku. Może się oczywiście okazać, że założymy wodery, przygotujemy się na wszystko, rękawice, wejdziemy, a tam trzy metry i koniec. Są to sztolnie poszukiwawcze uranu. Zobaczymy. <laughs> Sam jestem ciekaw. Ostatni łyk wody. Jak już widzicie, jestem w woderach. Gotowi do wejścia. Idziemy eksplorować.
Ja, ja, ja nie wchodzę. Nie chcę swoim.
Nie, ale tu ze spokojem, bez żadnego, bez żadnych gwałtownych ruchów i na pewno idzie.
Zobacz, co już jest stoi.
Ale ciepło.
Wejście do obiektu dość kontrowersyjne.
Ale to ciepło.
Dobra. Wchodzę.
Aczkolwiek tu jest lepiej zamknięte, także będzie nie za wesoło, ale spróbujemy.
A pokaż ten czujnik, jak wygląda.
Ile?
dwadzieścia przecinek dwa.
No, ale to nie, to jest bezpiecznie.
Poczekaj, ja sobie zrobię zbliżenie na czujnik.
Na co? Aha.
Proszę. Różowo. Jak tu jest, róż... jak tu jest różowo.
To już nie będą takie różowe, jak wyjdzie.
A nie, myślałem, że jest trochę niżej.
Tutaj i wolno.
Ale kaloitki by tego nie ogarnęły, słuchajcie. Słuchajcie, jedno mogę wam powiedzieć pocieszające, nie? Wiecie, kogo pierwszego zaleje, wiemy, nie? Co? <laughs> Wiadomo. Więc jak już Arletę zaleje, to trzeba się zacząć zastanawiać. Na razie spokojnie. Taktyczne lewo. Jak to w większości tego typu obiektów, zawsze pierwsze wybieramy lewo.
Robinson zostawił list w butelce. No i mamy przodek, więc możemy wracać.
Przyjemne. Przyjemne, ja ci powiem. Zobacz, tyle kucia, tyle strzelania, tyle wynoszenia.
Są to sztolnie poszukiwawcze. Sztolnie poszukiwawcze uranu. No więc, tak jak powiedział Maciej, tyle kucia, wynoszenia towaru, tylko po to, żeby nic nie znaleźć. Też nie czarujmy się. Nasze dokonania atomowe wyglądają jak wyglądają. Czyli nie wyglądają. Taktyczne lewo. Ale woda nie jest najcieplejsza, nie?
Nie wiem.
Arleta, kiedyś już razem brodziliśmy w wodzie.
No. Też mnie zalało.
Też cię zalało. <laughs>
Ja ci powiem tak. To był climbing technology, różowy. Ale ja bardziej żółtego szukałem, ale myślałem komplet tego. O, w zestawie było widać, chociaż Arleta był chodnik i było zbudowane takie zaniżenie bokiem, nie? No. To zobacz do, do wody, żeby odchodziła. On ma chyba z dwieście metrów, nie więcej ten obiekt, no ale...
No trochę ma.
Czekaj.
Nie wiem, czy chciałbym go kuć te dwieście metrów.
Nie wiem, jak jest zmoczona woda, to nic nie widzę.
Nie, wiem, dlatego bardziej puściłem przodem, bo też właśnie... No bo chodź, przed przodem.
Zadowolony jesteś faktycznie?
Nie wiem jeszcze, bo wiesz co, w tunelu to ciężko...
Wiesz, ta lampa robi o tyle robotę, że nie muszę już świecić, nie?
No.
Bo w drugiej, w jednej kamera, w drugiej latarka, to była katastrofa.
Ładnie.
To był... E, wszyscy protetycy... O Boże. Co to było?
Nie, to to.
Aha.
Jak szedłem z oboma rękoma zajętymi, to wszyscy protetycy się cieszyli. Mówi, na bank sobie wyczaśnie jedynki, nie?
Ej, chłopaki, to raczej sufit spadnie.
Proszę?
To raczej sufit spadnie.
Raczej sufit spadł. Tu to.
To jest przodem. <laughs>
Gdzie?
Sufit spadnie. No to dawno.
Ale to nie jest trudno.
Fajnie. Bardzo mi się ta kopalnia podoba. Znaczy właściwie trudno nazwać to kopalnią, ponieważ nic tu nie wykopali, nie? Sztolnia uranowa, poszukiwawcza. Nic tu nie wykopali, ale i tak jest fajnie. Chyba koniec balu, panno Lalu. Doszliśmy do końca. Przodek. Ciekaw jestem, co zdecydowało o tym, że dokopali się do tego miejsca i uznali, że tu uranu nie ma. Nie wiem, licznik Geigera albo coś, no nie wiem.
Jak ludzi na łódce, nie, nie?
I co, wpadli na pomysł, że trzeba wracać? Przecież to straszny nakład pracy, straszny nakład kosztów.
Chciałam wziąć te spodnie, teraz
No, tak musiało być. Nie będę wam kręcił powrotu, no bo jest taki sam. Ale miejsce fajne. Pierwszy raz szedłem i się nie musiałem schylać.